Jedziemy wybierać obrączki. Raczej przetapiać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze ile dni ciepłych zostało?
Przecież zaraz będzie wiosna, pół roku.
Tak, ale ma być znowu zimno ponoć, tak słyszałam. Tak mi jedna pogodynka domowa mówiła. Czy da się zmienić kolor złota po przetopieniu? Czy da się, czy da się przetopić złoto, tak żeby ono miało potem inny kolor niż wyjściowy, który miało? Nie wiadomo. Zobaczymy, czy dzisiaj się to uda. To jest spora misja. Jedziemy do miejsca z polecenia. No z polecenia jedziemy, ktoś nam to polecił, tak? Więc jak ktoś, to będzie na Dominika. <laughs> Że jedziemy tam. Ponoć są super właściciele, super obsługa i super ogólnie wszystko, więc że da się z nimi dogadać i tak dalej, super doradzają, więc mam nadzieję, że jak przyniesiemy im obrączkę, i ona ma bardzo ładny kolor złota, niestety nie pasuje do końca to, ten odcień jest taki trochę pod czerwień, bym powiedziała, to złoto. Nie pasuje do końca do mojego pierścionka zaręczynowego. To jest duży problem oczywiście. <laughs>
Ktoś kijowo wybrał pierścionek zaręczynowy w takim razie. Jak, jak ten gość mógł tego, jak ten gość mógł tego nie przewidzieć?
No już wiecie, nie chcę wskazywać palcem, ale no wiadomo, o co chodzi. W każdym razie teraz trzeba dopasować to po prostu pięknie do e, koloru tego złota. No i mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że da się po prostu zmienić kolor. No ale przecież nie ma, nie ma czerwonego złota, tak? Oryginalnie. Nie ma rose goldowego złota. Rose gold był modny jakiś czas temu i fajnie, spoko, to się pojawiło. Ale to nie jest tak, że nagle po prostu <laughs> wydobujemy różowe złoto. Więc jeżeli da się to zabarwić na inny kolor, na przykład taki bardziej jakiś patynowy, znaczy nie patynowy, szampański, coś takiego, żeby to było takie fajne, wyblakłe złoto, no to jesteśmy w domu, mamy szansę. Ale to dzisiaj się okaże, czy to wszystko się uda. Jeszcze raz mam powiedzieć, czemu?
Tak.
To się nazywa? Nie powiem, jak się nazywa. A jak to właśnie się okaże, że nie fajne?
No właśnie.
A ja powiedziałam nazwę?
Nie.
A, no to nie powiedziałam, to nic nie zdradzam jeszcze, to wszystko się okaże dopiero na miejscu. Czy ja dopiero teraz zaczęłam nagrywać, jak już skończyłam gadać. Dobra, to już nieważne. Może coś takiego sobie weźmiemy. Nie chcesz z kamieniem, Wojtek? Zaręczynowy, no.
Tak mało?
Ty wybrałeś ładniejszy. Może nie do końca tak widać. Ale no trochę różnią się odcienie. Ten jest bardziej pod czerwień, a ten jest taki bardziej sprany, też jest postarzony.
Nie śmiej się.
Nie są proste wybory. A co, który z tych trzech ten naj, naj, najmniejszy?
To jest ten. Dlatego go odłożyłem na koniec.
No ładnie.
No może go nie miesz. <laughs>
No dobrze, czy jesteś zdecydowany?
No chyba tak, tak. Na pewno jestem zdecydowany na to białe złoto sto procent.
Tu są jeszcze takie wzory różne, ale już mniej praktyczne.
No i ewentualnie się waham, czy taki cienki, ale ten cienki to będzie mi się gubił na paluchu.
To złoto.
Dobra.
Czy jeszcze możesz wymyślić jakiś cytat? Tak, taka grubość.
Coś mam robić?
Bo to są te dwa i one są najbardziej cienkie. To teraz zobacz, taka. Inaczej zrobię. Bo to jest najcieńszy.
Du, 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 du. Już zupa od. Zupa ostrości jeszcze raz.
To jest najcieńszy.
Tak. Du, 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 du.
Nie, spoko. Znaczy w sensie, no to wygląda ładnie, tak? Ale nie wygląda też tak za, za delikatnie? Tak za cienko?
Nie.
Dobra, no to ten.
Masz delikatne dłonie, więc...
A ten? Drugi? To jest, to jest pośredni. Ten jest najgrubszy, powiedzmy.
No to na pewno nie. <laughs>
Czy ten nie? Wygląda jak jakaś kobyła? Czy ja noszę takie?
Moim zdaniem, przez to, że on ma kształt taki prostokątny i nie jest taki wymyślny jak ten na przykład, to zupełnie, przynajmniej mój wizualny odbiór jest zupełnie inny.
No. No nie. Że tak... Że za duży? Nie, ja po prostu właśnie już nie wiem sama, wiesz?
Ten...
To jest ten naj, najwęższy.
Węższy. Najwęższy. Złóż dłoń, dłoń w pięść, bo tak częściej ją widuję. <laughs>
To może po prostu zadzwonić do pani? I co?
Mają Państwo może jakieś beżowe albo kreskowe?
Czy nic nie ma? To nie są proste rzeczy. Dawaj ten pomarańczowy. To będzie do boho. Ceglany. Nie są proste sprawy, żeby znaleźć ładny garnitur, słuchajcie. I co jest?
Kamizelką nawet.
Ale w tym samym kolorze kamizelka. Bo lepsza, przecież taka niebieska też pasuje, tylko że to inny kolor całkiem niż, niż wesela. No powiem ci, że średni chyba. Chyba coś nie ten kolor, co trzeba, nie? Taki trochę za, za, za ciepły. Chyba się nie uda jednak w sieciówce znaleźć. No czemu się ze mnie śmiejesz? No właśnie się tak boję nagrywać, bo ty się ze mnie śmiejesz później.
Dobrze, no przepraszam.
W każdym razie, wracając. <laughs> Wybór obrączek okazał się bardzo prosty już, bo jak się ma już wizję w miarę i już totalnie wie w miarę czego się chce, to już jest spoko, bo jakby byliśmy na targach ślubnych jakiś czas temu, rok temu <laughs> chyba praktycznie, i się okazało, że bardzo ładnie wyglądają kwadratowe. Takie w sensie bardziej no, kwadratowe, bardziej tak ostro zakończone, płaskie, bez żadnych wzorków i tak dalej. Na początku chciałam w ogóle wzorki, ale czy jakieś takie zdobienia, to mi się bardzo podoba. Nawet już znalazłam kilka takich firm właśnie, które pierwsze, no po prostu przepiękne rzeczy robią, ale to się wiąże z tym, że co? To wygląda ładnie na początku, a później jest taka kupa, bo trzeba to jakoś tam odnawiać, to się bardzo szybko przeciera, no i to już nie jest takie do końca fajne. No więc, no nie wiem, w sensie koszty pewnie jakichś napraw są droższe, bo jak chce się coś poszerzyć albo zwężyć, to też jest drożej, ale są przepiękne te wzory, czy jakieś diamenciki i tak dalej, to no, są bardzo ładne. Nawet sobie ci tak przymierzałam, yy, tak dla porównania, myślę, kurde, jakie ładne. Ale dobra, le- lepiej nie. W sensie mam dość ozdobny ten zaręczynowy, więc chyba fajnie pójść w klasykę. Więc te kwadratowe były takie ostro zakończone, były bardzo fajne. W ogóle kolor wybrany bardzo szybko, yy, mega wszystko szybko. Wojtkowi też się szybko spodobało. Jego kolor ma inny niż ja.
No, ale tak to, tak to ogólnie bardzo fajnie i bardzo szybko, sprawnie poszło, super miejsce, bardzo miła obsługa, także wszystko jest fajnie, myślimy jeszcze nad grawerem i no i kurczę, mamy to, mega szybko poszło, mega sprawnie, więc jest proces, więc jest, więc jest progres, chciałam powiedzieć, więc jest progres, proces jest tak we wszystkim.
Proces, progres. Proces też jest.
Przy okazji jeszcze były garnitury, co jest drugą ciężkim orzechem do zgryzienia, nie jest takie proste jednak, bo szukałam jakiegoś tam odpowiedniego, no i wiecie, krój, klapy nie takie, to wszystko jest, to wszystko jest trudne, żeby to tak dobrać. Dzisiaj byliśmy na właśnie na porównaniu, tak po prostu w galerii pochodzić, żeby zobaczyć mniej więcej, uważaj, żeby zobaczyć mniej więcej kolory i kroje, no ale niestety nic nie znaleźliśmy odpowiedniego, więc jednak zostaje nam jeszcze atelier, czy tam krawiec, nie wiem jak to tam nazwać w sumie, w najbliższym czasie, więc zobaczymy.
Ej, bo widać, że podjeżdżałem pod Biedronkę. A ja wolę Lidla. Ja jestem team Lidl, jakby co.
<laughs> Jesteś tym Lidl.
To jest przypadek, że tu jesteśmy.
Dobra. Będziemy patrzeć, jak będzie na przymiarkach i zobaczymy, co będzie dalej.
Idealnie ten plakat Biedronki z tyłu.
I myślę, że <laughs> będzie spoko. Nie widać go do końca. No, także zobaczymy, co będzie na przymiarkach. Ale już jest jakiś grubszy proces, już, już coś jest. Już, już jakby jest kolor, już wiadomo, co tam będzie się działo, także to nie jest łatwe, ale myślę, że będzie spoko. Myślę, że coś już wybierzemy, jak już jest taki grubszy trop, nie? Nie wiadomo. Tak o garniturze, no, także zobaczymy, co to będzie dalej.
Ja myślę, że będziemy, będziemy szyli.
No będziemy szyli chyba, bo nie ma chyba innej opcji, no żeby się coś znalazło.
Mm.
Bo to jest taki wybredny tutaj po prostu, musi być tak elegancko wszystko. <laughs> Nie dziwię się ten dzień w życiu, więc... I tu jest aż o tyle fajnie, że ty będziesz mógł nosić ten garnitur na wiele innych okazji.
Tak, założę go na wiele kolejnych ślubów.
Spoko, tak. Tak, można kupić sobie jeden garnitur, okej, zapłacisz za niego tam więcej oczywiście dużo niż w sieciówce, ale kurczę, no założysz go na, na jedną imprezę, na jeden ślub, a ja sukienkę ślubną założę tylko jeden raz sobie, no bo ciężko założyć już na inną okazję, no więc, no i tak, no nie mogę się sprzeciwiać.
Słyszałem o takiej imprezie, słyszałem o takiej imprezie ostatnio, gdzie ludzie przychodzą w swoich strojach właśnie z własnych wesel. I masz e, czterdzieści panien młodych, no.
Co za impreza?
No i tak jest.
Jakiś Tinder dla mężatków, czy co? To jest impreza? Taka po prostu impreza organizowana.
No tak jak masz w stylu lat osiemdziesiątych, to masz w stylu własnego wesela.
I serio ludzie przychodzą w strojach z własnych wesel, tak?
Tak. No ja nie jestem na razie, nie wiem, na razie nie jestem zapraszany, bo nie miałem wesela, więc...
I się mieszczą w nich. Ale czy nie łatają jeszcze dziur, tylko po prostu są tutaj, wiesz. Kochani, kochani, dzisiaj wielki dzień, dzisiaj jedziemy po garnitur i to już jest to miejsce.
No,
Mamy taką nadzieję, bo wielką, bo jest mega ładne, są tam mega fajne buty. Takie same, które kupiłeś, <laughs> tylko że w wersji brązowej.
tak, jak kiedykolwiek będziecie szykowali jakiś outfit, zwłaszcza garnitur, to warto zacząć od butów. Nie macie jeszcze gajerów, a już kupujecie buty. To jest, tak się to robi.
Tak się to robi. A potem w razie czego to po prostu Wymieniacie buty i, <laughs> i tyle, także po sprawie.
Ewentualnie nawet lepiej zacząć, na przykład zacząć od poszetki. To jest w ogóle super.
O, o, tak, to też myślę, że spoko. No także wiecie, tutaj złote rady jak zwykle możecie ich wiele uzyskać. Mm, myślę, że będzie fajnie. Serio, nie, serio, jestem, tak serio jestem przekonana, że dzisiaj tam pojedziemy i że na tyle, i na ile oni mieli fajne projekty, serio, serio myślę, że tam na pewno dzisiaj zabukujesz.
Nie, to jest jedyne miejsce we Wrocławiu.
To jest jedyne miejsce już we Wrocławiu, bo po nieudanym incydencie w innym atelier, bez wymieniania nazw, nie będziemy robić ant... Co?
No nie rób antyreklamy, no.
No przecież specjalnie powiedziałam, że nie będziemy robić, nie będziemy robić ant...
Nie było aż takiego dramatu.
Nie będziemy robić antyreklamy. Nie, nie chodzi, chodzi o to, że po prostu nikt nas tam nie czuł. W ogóle, ani my nie czuliśmy klimatu, więc to, to o czymś świadczy.
Jak ktoś zna jakieś dobre pracownie krawieckie, e, takie drukujące, znaczy drukujące, <laughs> drukujące garnitury, drukujące, wydaje mi się, że takich miejsc brakuje.
We Wrocławiu to drukujący. Drukujący od razu po prostu. Nie napisałeś to nawet do kogoś, kto się też zna na garniturach, że faktycznie Wrocław akurat piękne miasto, ogólnie zapraszam, bo jest cudownie, ale co, no brakuje pracowni krawieckich, no i tutaj widzicie. Jak nie urok, to sraczka, jak mawia moja babcia. Tak mówi.
Tak mówimy. I ma doskonałe zastosowanie do, do powiedzenia teraz.
Tak, to jest moje jedno z ulubionych powiedzeń, także tak. No dobra, no to mam nadzieję, że będzie super. Myślę, że będzie super, serio. Myślę, że tam i, i projekty były fajne, i, i klimat się wydaje taki spoko, i opinie dobre, więc nie, myślę, że myślę, że akurat to miejsce dzisiaj wygra. Nagram kilka przebitek.
Że nie możemy niczego obiecać, bo on jest wybuchowy i często zmienia zdanie, więc...
No więc nie wiadomo, czy będę mogła nagrywać, czy się na mnie rzuci, czy po prostu, wiecie, wyrzuci mi.
Po co nagrywasz? Po co nagrywasz? Po co ta kamera? Po co ta kamera?
Patrz, i znowu tak mówi brzydko i potem się tak stresuje, no. Jaka piękna wiosna się już pojawia.
Chciałbym wykonać garnitur w takim kolorze piaskowym. Piaskowo-beżowym, powiedzmy. Myślałem nad tym i szczerze mówiąc tak... Mm, Okej, ślub się odbywa w czerwcu, więc pewnie będzie trzydzieści stopni, będzie ciepło. Mhm.
Możesz się poruszać.
Ech. Tak został.
Naprawdę dobrze to wygląda, zobaczysz sobie. Naprawdę spoko.
W jednym odcieniu, czy z tą ciemniejszą kamizelką?
I to jest taki śliczny.
No i teraz pan...
Dość wąskie kopyta.
Taki zadowolony.
Dziesiątka tam w tym trzysta trzy była ok, ale była tylko za szeroka, to tutaj raczej dziesiątka.
Nie, nie jestem cały czas
W szoku, jeszcze trawisz.
tak, z głową w chmurach.
Trawisz koncepcję.
No. Dziękuję bardzo.
Ja mi się podoba.
Pełen, pełen sukces?
To jest do jakiejś, to jest do jakiejś lokalnej telewizji, proszę pani?
Tak, to jest do nas lokalnej telewizji. Jak oceniasz?
Um, dobrze oceniam. Każda z ośmiu godzin, które spędziliśmy w salonie, była magiczna. Okej, spędziliśmy no trzy z hakiem chyba, nie?
Cztery. No trzy z hakiem.
Ale było bardzo dobrze. Pełen profesjonalizm.
Nie no, tak szczerze to po prostu uff, od wejścia tylko przecież ten koleś był, wyglądał tak, że tak, bierzemy, tak.
Tak, zostałem najszybciej. Przekonałem się, ja byłem przekonanym klientem po dziesięciu sekundach, jak wszedłem do lokalu, bo po ubiorze właściciela wiedziałem, że tak, ja chcę takiego kroju marynarkę, więc
Tak. Wyglądasz dobrze, już masz to na sobie, jakby ufam ci totalnie.
chodząca reklama.
Bo już pomijając to, że już jednego krawca mamy właściwie krawcową za sobą i wrażenia były totalnie odmienne i było po prostu do dupy i ona jak usłyszała, że, że gdzieś tam ślub boho, że jakieś kowbojki, kapelusz, to tak patrzyła po prostu jak na wariatów, więc totalnie nic nie czuła, jak dla mnie, w sensie nas nie czuła. Mm, taka była jakaś taka bardzo sztywna w tych swoich takich, nawet nie miała takiego portfolio, ani nic i tak dalej, w sensie no średnio było w ogóle na co patrzeć. Zostanie anonimowa, bo pewnie niektórzy na przykład spoko się odnajdą, tylko totalnie nie nasz klimat i nie tego, co gdzieś tam Wojtek by chciał.
Przez całą historię.
A tutaj, wow, od razu zrozumienie, od razu tu taki kolor, tu takie, tu takie próbniki, tu takie, tu niech pan przyłoży do twarzy, tutaj do światła, tu mamy marynarki na przymiarkę, takie w sensie przykładowe, tu z takim kolorem, a to będzie tak odbijać, a to będzie tak odbijać. Jezu, milion dwieście opcji, milion dwieście pomocy i mieli takiego słodkiego pieska tam po prostu, który witał wszystkich i był taki cudowny, bo nawet mu smaczki dawałam i było super.
Pamiętasz, co ta baba powiedziała wcześniej?
To miejsce myślę, że spokojnie można polecać i po prostu podejście ludzi, podejście wszystko. Byliśmy tam naprawdę ponad trzy godziny, wszystkie przymiarki już masz z głowy, tylko kwestia jeszcze zdecydowania się na krój i jakichś tam takich detali, no to masz jeszcze kilka dni, a tak to po prostu mega super naprawdę.
No.
Wow, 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 polecam. Jeszcze nie włączaj na razie, nie umiem w te vlogi. Tyle z wycieczki garniturowej, garniturowych wycieczek. Tak.
Ty dobrze mnie uchwyciłaś? Z mojej strony chciałem tylko powiedzieć i doradzić tutaj może wszystkim osobom, które szukają garnituru i chcą zrobić coś więcej niż kupić w sieciówce, bo na przykład, tak jak dzisiaj zauważył słusznie pan z salonu, w którym byliśmy, one są szyte w taki, te sieciówkowe są szyte w taki dość ustandaryzowany, nie do końca odpowiedni do, dla każdej sylwetki sposób, z tymi poduszkami, z umiejscowieniem guzika, tak nie, nie zawsze tak pod żebrami, nie zawsze to jest korzystne, a dla większości osób, dla większości facetów to nie jest korzystne. Gama kolorów jest dość uboga, praktycznie tylko czer i, i granat, ewentualnie taki, taki niebieski, kilka szarych, ale generalnie nuda, jeśli chodzi o fasony i kolory, więc tak, więc jeżeli Tak, więc jeżeli ktoś ma takie chęci, ale nie jest, wcale nie rozbija się w banku, można, można to zrobić za miliony monet, a naprawdę mieć super produkt.
Potwierdzam, byłam.
Ja miałem coś takiego w głowie, że chciałem zrobić za dużo rzeczy. Jakieś właśnie wyszukane buty, krzykliwe, agresywne, szerokie klapy, dwurzędowy garnitur, a jak nie dwurzędowy, to jedno, jednorzędowy, ale na przykład koniecznie z kamizelką i tą kamizelkę to chciałem taką bardzo elegancką, kolor też wymyślny, więc chciałem bardzo dużo rzeczy naraz narzucić i
To pięcio. Które są fajne, ale może nie wszystkie naraz, po prostu zaczynają się zlewać i gubić.
tak, i robi się takie Więc też dochodzi wam taka fachowa porada i na przykład nawet jak ja, może trochę naiwnie, zawsze uważam siebie za gościa, który coś tam wie, jeśli chodzi o dobór garnituru, i, i kolory i tak dalej.
No. Opinia, wiedza.
Natomiast dzisiaj się dowiedziałem mnóstwa rzeczy, o których nie miałem pojęcia. Finalnie nie decydujecie się na zakup garnituru w takim, w takiej pracowni krawieckiej, tylko mimo wszystko bierzecie sieciówkę, bo tak sieciowa taka spoko, ale
No to i tak spoko, ale macie jakieś podejście, macie jakiś ogląd na sprawę, wiecie po prostu mniej więcej zwracać uwagę, co wam pasuje, jaki kolor, krój i tak dalej, i tak dalej. To jest super, uważam, doświadczenie. Nawet, nawet jeżeli nie, właśnie nie chcecie na pewno wydać tyle kasy i po prostu wolicie kupić w sieciówce, to też jest okej, bo można zawsze trafić. No to nie jest powiedziane, że wszystkie są beznadziejne w sieciówkach, no bo nie, bo zależy kto czego szuka i to jest, to jest klucz.
no to prawda.
To jest tylko jakby o to chodzi, tak? Więc a nuż, ale uważam, że no takie wizyty u krawca są tak bardzo takie otwierające bardzo.
Ja też, ja też jestem szalenie wybredny, ja to wiem. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy mają trochę, może nie, że wywalone.
Ja też.
Ojej, co tu się dzieje? <laughs> Po prostu, no nie wiem, nie zwracają aż takiej uwagi na detale. I to jest okej, jakby spoko.
Ale też na przykład strasznie długo trwały przymiarki, bo jakby moja, moja sukienka, w sensie mam już sukienkę, oczywiście ona będzie szyta też na mnie, ale ona będzie, ona jest jakby szyta już na wzór pewien, więc jakby tam bardzo niewiele rzeczy zmieniam, typu, nie wiem, długość czegoś oczywiście, może kolor podszewki i takie tam, ale już wzór jest.
O ja pierwszy, tak ja się w ogóle nie spodziewałem.
I przymiarki to było w zasadzie, okej, pani, ja przyszłam, przymierzyłam jeszcze raz sukienkę, to fajnie, fajnie, to tutaj poskracać, nie poskracać i od razu jakby tylko pani mi zbierała moje wymiary, co trwało dosłownie, no dosłownie chwilę, no nie wiem ile to trwało, dziesięć minut tak naprawdę, a tutaj te przymiarki, te wszystkie po prostu zbierania w najmniejszych szczegółach, pan patrzy, jak tam Wojtek chodzi, jak to się układa, a tutaj, a tam.
Mhm. Właśnie to, to było...
Niesamowite to było, super. No więc w temacie garniturów już...
Przepraszam, okazji przyhamował przed przejściem.
Nie, specjalnie to zrobiłeś. Boże święty, co ja się mam tutaj na co dzień. Nie widzieliście, był taki po prostu mega stary, taki, co to był, jakiś, jakiś Mercedes?
Toyota Fabia. Skoyota Fabia. <laughs> Znana
<laughs> Nie, ale serio był piękny, taki potężny samochód, taki stary, nie wiem, nie wiem co to było. Po prostu był piękny, okej? I tyle, tyle jest w temacie ważne. Musicie mi uwierzyć, mówicie mi, o, musicie mi uwierzyć na słowo, to był piękny Chevrolet w kolorze beżowym, czyli pasowałby bardzo do naszego ślubu, no ale co, nie zdążyłam zatrzymać pana po drodze.
To był Chevrolet.
No trudno. W każdym razie już wszystko wiecie na temat garniturów i szycia i w ogóle, także nie ma za co, nie ma sprawy, nie dziękujcie. To by było na tyle.
Słuchaj tego? Słuchaj tego?
No właśnie możliwe, że to było słychać.
<laughs> Kurwa, to będzie dobre zakończenie, Paula.
Dobra, także już... <laughs> Boże.
Próby, próby zakończenia. To najlepsze zakończenie. To pa, to my wychodzimy. A kiedy się znowu zobaczymy? No, no i... To pa, buziaki.
Dobra, cicho, cicho bądź. Dobra, dobra, cicho już. Dobra, no to już wszystko wiecie w temacie garniturów, szycia, przestań Wojtek, krawiectwa. Nie dziękujcie, nie ma sprawy, nie ma za co, polecam się na przyszłość. Mam nadzieję, że na coś wam się te rady przydadzą przy właśnie wyborze, być może zastanawiacie się, czy szyć, nie szyć, czy warto, nie warto. Myślę, że to jest po prostu fajna opcja do rozważania. Dzięki za oglądanie, pa!
Take a look at Take a look at that spa.